Cześć, witajcie. Nie dalej jak wczoraj zakończyłem wszystkie czynności związane ze zmianą przeznaczenia mojego samochodu i po wyemitowaniu filmu pojawiło się wiele zapytań i wiele próśb o głębsze wyjaśnienie. Dlatego też kręcę kolejny film, w którym spróbuję Wam wyjaśnić, yy, czy odpowiedzieć na Wasze pytania, które Was nurtują. Przede wszystkim, jeżeli mogę coś doradzić, to jeżeli ktoś ma w planie budować sobie kampera, to już na starcie najlepiej niech szuka samochód osobowy. Po prostu jest mniej zamieszania, bo od samochodu osobowego nie trzeba płacić żadnej akcyzy. I tu jest pytanie pierwsze, czyli pytanie było takie, czy tylko pojazdy sprowadzone wymagają opłat akcyzowych, czy krajowe również? Jeżeli jest to pojazd osobowy sprowadzony z zagranicy, podlega akcyzie, tak? Natomiast jeśli jest to pojazd ciężarowy, homologacji ciężarowej, czyli mówimy tutaj o takim busie typu Jumper, Boxer, Ducato i tak dalej, z homologacją ciężarową, z przeznaczeniem ciężarowym, to w momencie, kiedy on jest zarejestrowany w naszym kraju, kiedy my jesteśmy właścicielem tego samochodu i chcemy zmienić jego przeznaczenie na osobowe, tudzież specjalny kempingowy, również jest naliczana akcyza. Nieważne, że to pochodzi samochód z polskiego salonu, ale był ciężarowym, a w tym momencie zmieniamy jego przeznaczenie. I to reguluje ustawa o podatku akcyzowym. Konkretnie, jeżeli chcemy znać y, przepis, no to to jest ustawa o podatku akcyzowym, artykuł sto cztery i sto pięć. Oczywiście tam w odpowiednich podpunktach, w zależności czego to dotyczy. I tak tutaj dla e, wyjaśnienia, ja Wam oczywiście zaraz zamieszczę też w filmie e, zdjęcia, e, które pokazują ten artykuł, żeby można było sobie gdzieś tam ściągnąć. I tak, artykuł sto pięć, stawka akcyza na samochód osobowy. Ten artykuł wyjaśnia yy, procentowo, jaką wysoką akcyzę należy zapłacić yy, w zależności od posiadanej pojemności. I tak, do dwóch litrów jest to trzy przecinek jeden procent, Natomiast powyżej dwóch litrów jest to osiemnaście przecinek sześć procent. To jest jedno z pytań, które padło. Teraz słuchajcie, jakie czynności trzeba było przeprowadzić, żeby spokojnie można było zmienić przeznaczenie. Na podstawie doświadczeń, obejrzanych filmów waszych, materiałów różnych osób, które to przerabiały, mniemam, że tak jak ktoś kiedyś dzisiaj powiedział tam na grupie, co region Polski to jakiś tam inny zwyczaj. Nie ma unormalizowania czy znormalizowania schematu działania. W jednym miejscu będą wymagali większych wysiłków, więcej dokumentów od was, a w innym po prostu przejdzie jak po maśle. To jest podobnie jak z urzędami skarbowymi, jak pamiętacie. Rządziły się swoimi prawami w zależności do tego, w zależności od tego, gdzie taki był usytuowany. Ale tak, słuchajcie, wyjściową sytuacją to jest oświadczenie firmy, która oficjalnie dokona przebudowy takiego pojazdu. Najważniejszym jest, że ta firma musi być wpisana do rejestru i ten wyciąg rejestru dobrze też mieć. Nie musi być potwierdzany pieczątkami. To możecie wydrukować z internetu, żeby mieć podkładkę, że ta firma jest zarejestrowana w, w C I D G. I tu jest zapis o tym, że ta firma posiada między innymi, bo ma wiele, ale kod działalności gospodarczej P K D czterdzieści pięć kropka dwadzieścia kropka Z, czyli konserwacja, naprawa pojazdów samochodowych. I ona oświadcza, że dokonała zmian konstrukcyjnych. Na tym oświadczeniu podaje konkretnie markę, typ, numer rejestracyjny, numer W I N, rok produkcji, datę pierwszej rejestracji w pojeździe, w którym dokonała tych zmian. Podbija pieczątkę. To jest pierwszy dokument, który jest Wam potrzebny. Z tymże dokumentem plus z poświadczeniem wagi aktualnej po zważeniu już zabudowy udajecie się na okręgową, to jest ważne, okręgową stację diagnostyczną. Yy, I tam mam nadzieję, że traficie na szpeca, który będzie w stanie to zrobić, bo nie wszyscy chcą, bo po prostu nie znają przepisów, nie wiedzą, yy, co trzeba robić. Nie ma tam naprawdę żadnej filozofii. Jak ktoś <clears throat> zajmuje się tym na co dzień, dla niego to jest po prostu spacerek i żadnych problemów nie powinno być. A mianowicie przechodzicie normalny przegląd techniczny, Przechodzicie sprawdzenie wykonania poprawności zabudowy przez tą firmę, bo z kolei ustawa czy rozporządzenie <clears throat> określa, co ma znajdować się na pokładzie takiego pojazdu, który ma zostać przekształcony. I wymóg jest szafki, zlew, kuchenka, stolik oraz miejsce do spania, które może powstać w wyniku złożenia foteli. Ale te rzeczy muszą być. Jest to nieodzowna część tego, żeby ten samochód mógł stać się kamperem, czyli specjalnym kempingowym. Ściana grodziowa w tym momencie też może zostać zdemontowana i to powinna zrobić tą, yy, tą czynność powinna wykonać ta firma z tym P K D. Wtedy macie mniej problemów, tak? I to jest jakby sytuacja wyjściowa. Problem powstaje w momencie, kiedy komuś zapragnie się dostawić tutaj siedziska. Nie mówimy o takiej skrzynce, na której ja siedzę teraz, która pozwala mi konsumować, służy do przechowywania różnych rzeczy, tylko do takich siedzeń, które pozwolą przewozić osoby wyposażone w pasy i tak dalej. To tu z kolei musi to zrobić firma, która też posiada specjalne uprawnienia. Nie ta, tylko inna firma, która ma dopuszczenia i atesty. I z tego, co ja się orientuję, to fotel czy kanapa, która ma zostać tutaj umieszczona, musi być nowym produktem, z homologacją i zainstalowane przez tą firmę, która się takimi rzeczami zajmuje. Średni koszt dostawienia takiego siedziska, jak się orientuję, to jest około dwanaście i pół tysiąca złotych. Dlatego tutaj sugerowałem, że lepiej skorzystać jest z opcji samochodu osobowego, bo on już takie siedziska ma. I nawet gdyby to miała być brygodówka, to już macie sześć czy siedem miejsc siedzących i też można fajnie wykonać e, taką zabudowę. No ale mówię, ja nie miałem tego problemu, nie zwiększałem liczby miejsc, wystarczyły mi trzy i tak pozostałem. Tam fo-, e, diagnosta dokonał sprawdzenia, wykonał dokumentację fotograficzną, e, sporządził e, zaświadczenia, I to spowodowało, że miałem komplet wymaganych dokumentów, żeby udać się dalej. I teraz tak. Pojazd był zarejestrowany w kraju, zmienił na stacji okręgowej przeznaczenie <clears throat> z oświadczeniem tej firmy, z dwoma e, zaświadczeniami ze stacji diagnostycznej udałem się do Wydziału Komunikacji, gdzie zgłosiłem zmianę przeznaczenia pojazdu. I znowu oświadczenie, i to jest ważne, słuchajcie, oświadczenie, nie faktura. Ustawa mówi wyraźnie, oświadczenie firmy. Nie musi to być faktura. Z tym oświadczeniem, z tymi zaświadczeniami plus opłata pięćdziesiąt pięć złotych. Wydział Komunikacji, pani dokonała e, aktualizacji w dowodzie rejestracyjnym, który już miałem. <clears throat> Oczywiście dostanę nowy, który będzie już opiewał na specjalny kempingowy, ale w starym dowodzie jest tylko wpis ewidencyjny o dokonaniu zgłoszenia na, przy, przy, na przypadek zmiany przeznaczenia pojazdu. Yy, I moi drodzy, yy, wysokość opłat jeszcze na stacji diagnostycznej, czyli tak jak za przegląd i za yy, sprawdzenie poprawności wydania zaświadczeń, czyli to było w okolicach stu dziewięćdziesięciu złotych. Dwa różne yy, paragony. Jeden za przegląd, drugi za te wydanie tych decyzji i sprawdzenie zmiany przeznaczenia, tak. Czyli mówię około tam sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt trzy, nie pamiętam dokładnie, na stacji diagnostycznej plus pięćdziesiąt pięć w Wydziale Komunikacji. I ze względu na to, że ten samochód był moim samochodem krajowym, nie potrzebowałem żadnych faktur i tak dalej, tylko dowód rejestracyjny. Eee... I tak naprawdę samochód został zarejestrowany. Od momentu, w którym zmieniono jego przeznaczenie na stacji diagnostycznej, macie czternaście dni na to, żeby wypełnić dokument, który się nazywa A K C U S, czyli to jest deklaracja uproszczona w sprawie podatku akcyzowego od samochodów osobowych. I od dnia zgłoszenia zmiany przeznaczenia na stacji okręgowej macie czternaście dni na to, żeby powiadomić o tym fakcie Urząd Skarbowy, a trzydzieści dni na dokonanie opłaty akcyzy.
I teraz tak. Technicznie rzecz biorąc, każdy urząd skarbowy powinien Was obsłużyć, ale nie każdy urząd skarbowy zna procedury akcyzowe, jeśli chodzi o tego typu działania i raczej niechętnie chcą współpracować. Mogą przyjąć od Was dokumenty na zasadzie pośrednictwa, czyli tak jakbyście zrobili to, nie wiem, korespondencyjnie. Ale lepiej jest udać się do takiego urzędu skarbowego, który ma stanowisko typowe, punkt obsługi względem podatku akcyzowego. I ja udałem się do takiego urzędu w Opolu. To był trzeci urząd, do którego <clears throat> dotarłem. Pierwsze dwa, no niestety, mogły przyjąć ode mnie dokumenty, ale nie były w stanie mi podpowiedzieć i doradzić. Dlatego warto jest jechać tam, gdzie ludzie się na tym znają. I tam bardzo sympatyczny człowiek. Ja miałem dokumenty ten A K C wypełnione, wstępną kalkulację, szacowanie takie, jakie mi się wydawało. Natomiast ten człowiek odpalił komputer, sprawdził średnią krajową. Ku mojemu zaskoczeniu była dużo niższa niż ja sobie wyceniłem. I teraz jak jest to kalkulowane? Od średniej krajowej, która została uwzględniona, a przez średnią krajową rozumiemy równowartość zakupu samochodu osobowego, takiego samego rodzaju jak wasz, tylko osobowego, będącego zarejestrowanym na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Czyli jeśli y, jesteście kupić w stanie samochód za dwadzieścia tysięcy, to to będzie wasza suma wyjściowa, którą należy później tutaj umieścić w tym A K C. On ma cztery strony. I tak, żebyście się nie przerazili, że osiemnaście przecinek sześć procent od dwudziestu tysięcy. Nie. Znowu, ustawa o podatku akcyzowym wyraźnie precyzuje, i za chwilę zamieszczę Wam zdjęcie, precyzuje, co należy najpierw odliczyć od kwoty bazowej, jakiego rodzaju y, ulgi i dopiero wtedy od tej kwoty liczyć ten podatek osiemnaście przecinek sześć procent. Czyli od tych dwudziestu tysięcy y, minusujemy podatek V A T dwadzieścia trzy procent. Od tego, co nam zostanie, pomniejszamy o y, kwotę akcyzy I następnie odliczamy tą akcyzę. I to są dużo mniejsze pieniążki. No oczywiście, jeśli samochody są warte, bo macie nowe auta, yy, są warte sto tysięcy same auto, yy, czy choćby pięćdziesiąt, no to już trochę po tej kieszeni będzie. Ale jeśli to są starsze samochody, takie jak mój, no to źle nie było. W każdym bądź razie muszę powiedzieć, że jest mitem i nieprawdą, że liczy się tą kwotę od wykonanej zabudowy, czyli hipotetycznie kupiłem auto za dwadzieścia, wpompowałem w niego osiemdziesiąt, bo jest zrobiony cud, malina i tak dalej, <clears throat> czyli wartość jego jest sto tysięcy i od tego liczę ten podatek. Nie, tak jak powiedziałem, od średniej ceny zakupionego samochodu osobowego zarejestrowanego na terenie Polski. Od tego się liczy ten podatek, więc tragedii jako takiej nie ma, ale tak jak mówię, jeśli ktoś jest na etapie planowania, to lepiej niech przemyśli kwestię i kupi samochód osobowy, nowszy i sobie go przekształci na specjalny kamperowy, aniżeli ciężarowy, bo to generuje koszty. Że koszty są, to jest prawda, przy nowszych samochodach. Przy starszych aż tak nie boli, bo średnia giełdowa jest dużo niższa, tak? To są tam, mówię, jakieś pieniążki do przeżycia. Tak by to, moi drodzy, wyglądało pokrótce. Mam nadzieję, że rozwijam wszelkie wątpliwości. A jeżeli się jeszcze coś e, urodzi, no to mówię, przede wszystkim e, warto jest przeczytać ustawę, zapoznać się z tymi punktami, e, bo wtedy człowiek wie. Całkiem inne było podejście, jak ja przyszedłem do Urzędu Skarbowego z e, drukiem ustawy, z zakreślonymi na żółto kwotami, które y, trzeba minusować i tak dalej. Oczywiście ten pan to wszystko wiedział, ale widział też, że ja jestem dobrze przygotowany do tematu i naprawdę, uwierzcie mi, w Urzędzie Skarbowym spędziłem pięć minut. Bo nie było w ogóle kolejki, byłem umówiony na konkretną godzinę i temat został załatwiony, a ja jestem szczęśliwy, że tak się to skończyło, a nie inaczej. Natomiast jeżeli ktoś dopytuje, bo też były pytania nad kwestią zasadności, po co to robić? Słuchajcie, no po co to robić? Żeby tutaj już nie wchodzić głęboko w temat. Po to ja mam tutaj dwa fotele obrotowe. Ja sobie teraz, żeby było, bo jest zimno, jest minus trzy i żeby tam maty są termiczne na oknach założone, ale mimo wszystko jak kocyk jest, to tutaj walczymy cały czas o boiler grzania wody, żeby go nie rozsadziło, bo nie jest upuszczony, tam jest specjalny płyn <clears throat> i dlatego tak to izoluję. Po to mam dwa fotele obrotowe, żeby zwiększyć sobie tutaj komfort funkcjonowania. W momencie, kiedy byłaby ściana grodziowa, byłoby to niemożliwe i bezsensowne, tak? Po co wstawiać fotel obrotowy, jak nie można go obrócić?
Żeby legalnie zdemontować tą ścianę grodziową, no to trzeba niestety przejść procedurę zmiany przeznaczenia. Bez tego się nie da. Jeśli ktoś myśli, że zainstaluje sobie typu kurierkę, bo są takie ściany grodziowe typu kurierka, no ale to kurierka to jest przejście na środku, otwierane, przesuwne, homologowane i kosztuje parę tysięcy złotych, więc to jest zabieg bezsensowny. I dlatego ja zdecydowałem się na ten cały proceder, ponieważ ustaliłem, że nie będzie to tak drogo, a po drugie mam większy komfort funkcjonowania i lepiej to wszystko wygląda. Natomiast są sytuacje takie, że to też znowu albo się ktoś czepi, albo nie. Jak miałem ścianę grodziową i miałem zabudowę, jeździłem, było ok. Nie zdarzyło mi się, żeby mnie ktoś skontrolował, zatrzymał, ale zdarzyło się, że mój kolega w takim samym wydaniu na stacji diagnostycznej dostał pytanie, co pan ma na pace. Diagnosta się zaciekawił, no i nie chciał podbić przeglądu. Więc lampka też się zapaliła. Eee, wiemy, że w tej chwili są wzmożone kontrole na drogach policji, Straży Granicznej, Inspekcji Transportu Ruchu Drogowego i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo w jakim celu, nie będę tutaj publicznie e, omawiał, ale przy rutynowej kontroli otworzą, zobaczą i będzie jakiś wnikliwy badacz pisma, sprawdzi i powie tak. A co pan tu ma? Pan ma ciężarowy samochód, a co to jest? Dlaczego pan nie zmienił przeznaczenia? I tłumaczenie, uwierzcie mi, że wożę meble, niestety. Wożę meble wtedy, kiedy jest to zabudowa modułowa, jest to samochód osobowy, nie zmieniałem przeznaczenia, tak jak miałem w Trafiku. I wtedy wożę meble na zasadzie w godzinkę ja jestem w stanie wyjechać ze wszystkim. Auto nie ma zmiany. Za chwilę wstają fotele na swoje miejsce i jest samochodem osobowym. A w takiej sytuacji, kiedy żeby to wyjąć, muszę to wszystko rozwalić, to nie ma tłumaczenia. Dlatego też mówię, chcąc uniknąć jakichkolwiek nieporozumień, zdecydowałem się zmienić przeznaczenie i mam samochód kempingowy. Cieszę się z tego faktu. Jeszcze trzy lata temu nawet nie marzyłem, <laughs> że kiedyś będę miał taką furę, która będzie pełnoprawnie nazywała się kamperem. Życzę Wam, żeby jak się zdecydujecie, Wasza droga była równie prosta i szybka jak moja. A jeśli ktoś ma jakieś zapytania, piszcie na priv, pytajcie, jestem do dyspozycji.
W kamperze siedzę już chyba trzeci rok. Dwa zbudowałem samodzielnie. Wiem o nich wszystko. Od elektryki, hydrauliki, mechaniki i wszystkim po trosze. No tak to jest. Jak, jak się buduje kampera, trzeba być jak Irena Kwiatkowska. Kobieta pracująca żadnej pracy się nie boi. <laughs> Albo Adam Słodowy. To co? Mam nadzieję, że wyjaśniłem. To, co było potrzebne, wrzucam jako zdjęcia i życzę Wam powodzenia. Dzięki, że byliście i oglądaliście ten film.